Dzień dobry Państwu. Nieprzypadkowo znajdujemy się właśnie przy bramkach autostrady A1, ponieważ to właśnie dzisiaj odpalamy program Autostrada do elektromobilności. Projekt ten organizujemy w ramach kampanii elektromobilni.pl, a osoby należące do EV Klubu Polska i posiadające samochody całkowicie elektryczne, takie jak znajdują się za naszymi plecami, będą zwolnione całkowicie z opłat za przejazdy tymi autostradami.
Być może Państwo wiecie, że w Czechach pojazdy elektryczne nie płacą za autostrady. I dokładnie taki sam projekt chcemy uruchomić u nas w Polsce. Początkowo pilotażowo przez pierwsze 4 miesiące, ale z nadzieją, że będzie to nasza stała wspólna akcja. Dlatego też z dumą zostajemy partnerem kampanii elektromobilni.pl, partnerem EV Klub Polska, po to, żeby zrealizować wspólnie ten fantastyczny projekt.
Żeby skorzystać z usługi, wystarczy zarejestrować się w EV Klubie Polska, wypełnić prosty formularz zgłoszeniowy.
A po pozytywnej weryfikacji możecie się Państwo zarejestrować w systemie AutoPay ze specjalnego linku, który otrzymacie drogą mailową. Po rejestracji możecie cieszyć się darmowymi, zeroemisyjnymi przejazdami na autostradach A1 oraz A4. Co więcej, będziemy Was również informować o tym, ile zeroemisyjnych przejazdów udało Wam się zrealizować oraz ile dzięki temu zaoszczędziliście dwutlenku węgla. Specjalny licznik zredukowanego dwutlenku węgla pojawi się wkrótce na stronie elektromobilni.pl.
Dziękujemy przede wszystkim partnerom kampanii elektromobilni.pl oraz firmie AutoPay. Dziękujemy za zaangażowanie, ponieważ bez tego ten projekt by po prostu nie powstał. Śledźcie również nas na social mediach. Śledźcie nasze social media elektromobilni.pl, AutoPay oraz EV Klubu Polska, ponieważ szykujemy dla Was już niebawem liczne konkursy. Do zobaczenia na autostradach.